W te święta Wielkiej Nocy nasze myśli w sposób szczególny mkną do wieczernika. To jest takie szczególne miejsce, gdzie apostołowie, można powiedzieć, zamknięci na tej małej przestrzeni, żyją w kryzysie, żyją z wielkim znakiem zapytania, z wielkim lękiem pomiędzy śmiercią na krzyżu a zmartwychwstaniem. Przez te kilka dni zastanawiają się, co z nami będzie. Wielki, wielki znak zapytania. Czy uciekać, czy się skryć, czy wyjść i głosić o tym, którego przed chwilą zabili, zamordowali. Umiłowani bracia i siostry, wszyscy, którzy słuchacie tych życzeń, pragnę wam w te szczególne święta Wielkiej Nocy złożyć życzenia wielkiej nadziei. Nie martwcie się, wszystko, co złe, ciemne, niepewne, rozwieje blask zmartwychwstania Pana Jezusa. Niech ta nadzieja kiełkuje w waszych sercach, niech wypuszcza kwiaty i listki, niech daje wam siłę. Wszystkim moim współbraciom, szczególnie tym pracującym daleko na misjach, którzy też przeżywają swoją kwarantannę z dala, z dala od ojczyzny, wszystkim naszym przyjaciołom, sympatykom, wszystkim tym, którzy modlą się razem z nami również za pośrednictwem internetu w tych ostatnich tygodniach. Życzę, aby po wyjściu z tego wieczernika nasze życie rozkwitło i aby ten trudny czas pogłębił naszą wiarę. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja.